Tło wydarzeń, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. Ponad 18 tysięcy młodych ludzi rozpoczęło dziś nowy rok szkolny w koszalińskich placówkach oświatowych. I właśnie początek roku szkolnego jest dobrym momentem na to, żeby porozmawiać o tym, co działo się, dzieje się i dziać się będzie w oświacie. Dlatego do studia zaprosiłam panią Małgorzatę Chyłę, która prezesuje Koszalińskiemu Oddziałowi Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Pani prezes, tak jak rozpoczęłam, ten początek roku to czas mówienia o tym, co przed nami, co się dzieje. Wiemy, że 1 września działo się w Warszawie. Tam pojechali przedstawiciele Związku Nauczycielstwa Polskiego, pedagodzy, nauczyciele, pracownicy oświaty tam się pojawili. Więc z jakimi nastrojami nauczyciele powracają do szkoły po wakacjach?
Na pewno jest nam wszystkim bardzo ciężko wracać, niemniej jednak ci pasjonaci, których jeszcze na szczęście nie zabrakło całkowicie w szkołach, wracają oczywiście w nadziei, że będzie lepiej i to nas trzyma cały czas przy naszym zawodzie. Ale na chwileczkę faktycznie chciałabym wrócić do pikiety, która miała miejsce 1 września w Warszawie o godzinie 12. Można powiedzieć, że była to pikieta absolutnie historyczna, dlatego że po raz pierwszy zdarzyło się, że 1 września nie był dniem rozpoczęcia roku szkolnego i przypadał właśnie w piątek pod koniec tygodnia. Mieliśmy możliwość zatem pojechania i wyrażenia po raz kolejny naszego niezadowolenia i wskazania po raz kolejny na rzeczy tak oczywiste, które się dzieją w oświacie, które nie są korzystne, które są złe, które powodują brak kadry. Wskazaliśmy na wiele nieprawidłowości, mając jednak w sercu nadzieję, że ponieważ jest to dzień pracy, to ktoś z ministerstwa przynajmniej ten piąty czy szósty garnitur.
Wyjdzie do Państwa.
No niestety okazało się, że nasz ulubieniec, pan minister Czarnek, wyjechał do Lublina na inaugurację roku, która miała się odbyć w poniedziałek. Także no dość zabawna sytuacja. Oczywiście petycja została przekazana do ministerstwa, została przyjęta. Niemniej jednak świadczy to również o tym, o czym mówimy od kilku lat, że ministerstwo nie szanuje stanu nauczycielskiego, nie szanuje nauczycieli.
Nie mówię tu już o tym, że nie szanuję Związku Nauczycielstwa Polskiego, bo traktuje nas jako swojego wroga personalnego. Już bym nawet nie chciała tutaj przytaczać niezbyt pochlebnych wypowiedzi, na jakie sobie pozwolił pan Czarnek, łącznie z tym, że lepiej dla nauczycieli, gdyby Związku Nauczycielstwa nie było. Pan Czarnek chyba zapomniał, że związki zawodowe to jest przede wszystkim część demokracji, bardzo ważna część demokracji, to o co walczyliśmy i do czego udało nam się dojść. W związku z tym, no niestety z przykrością wyjechaliśmy z tej Warszawy, ale pełni nadziei na zmianę, która się odbędzie niebawem, czyli po prostu w październiku. Liczymy na to, że nauczyciele, którzy uczestniczyli, a było nas przeszło 4000, pomimo że zgłosiliśmy tylko 3, była silna reprezentacja tutaj z okręgu zachodniopomorskiego, pomimo że ze względu na odległość moglibyśmy być zwolnieni z tego. Niemniej jednak cały autokar 50 osób pojechał do Warszawy, żeby...
Z jakimi postulatami?
Przede wszystkim, no wiadomo, że jako związek chcemy edukacji na miarę XXI wieku, bo to, co się dzieje w szkołach, nie przystaje zupełnie do dzisiejszej współczesności. Chcemy dobrze finansowanej oświaty, chcemy kadrę, która jest i dobrze wynagradzana, i przede wszystkim kadrę, która czuje się dowartościowana. Chcemy ukierunkowania oświaty na te kompetencje kluczowe, a nie szczegółowe zdobywanie wiadomości, bo to już było, wystarczy nam w tym celu tylko i wyłącznie doktor Google. Oczywiście chcemy autonomii, nie chcemy żadnego centralnego zarządzania, bo to również już było. Chcemy, aby dyrektorzy i samorządy mieli absolutnie więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o szkoły i o placówki oświatowo-wychowawcze, a tego w dalszym ciągu nie ma. Mamy nadzieję, że Lex Czarnek 3.0, które zostało wprowadzone tak jak zostało, że będzie długo przechodzić ten proces legislacyjny, czyli że Senat troszeczkę przetrzyma i nie zostanie wprowadzony, ponieważ to spowoduje całkowity brak autonomii szkół, spowoduje, że instytucje i stowarzyszenia, które do tej pory, instytucje pozarządowe, które do tej pory mogły że nie będą mogły wejść, bo niestety będzie wymagalne każdorazowe zgłaszanie do kuratoriów, zgłaszanie tego, o czym mają mówić i tak dalej, i tak dalej.
Miały wstęp do szkół?
I to kurator będzie decydentem, czy dana organizacja wejdzie, czy nie. Nie chcemy takiego zarządzania. Uważamy, że po to są konkursy na dyrektorów i są oni powoływani, że są oni odpowiedzialni za to, co wprowadzają, kogo wpuszczają do swoich placówek i chcielibyśmy i w jakim celu?
W jakim celu?
A wiadomo, że chociażby sprawy dotyczące psychiki młodych ludzi, I tego, że niestety nie mamy pełnego obsadzenia, jeżeli chodzi o stanowisko psychologów, gdyż jest to nieopłacalne dla psychologów praca w oświacie, podczas gdy w każdej innej instytucji poza oświatą dostaną dużo lepsze pieniądze, dużo lepsze wynagrodzenie za swoją pracę.
I właśnie skoro mówi Pani o tym, że brakuje psychologów, to chciałabym się spytać o innych nauczycieli, bo w ostatnich tygodniach dużo mówi się o tym, że w całej Polsce brakuje nauczycieli. Jak sytuacja wygląda w samym Koszalinie? Czy mamy niedobór nauczycieli, a jeżeli tak, to w jakich specjalnościach?
To znaczy powiem, na pewno nauczyciele przedmiotów zawodowych są ciągle poszukiwani i tutaj dyrektorzy występują o pozwolenie na zatrudnienie przez tak zwaną zbliżoność, czyli po prostu szukają człowieka, który mógłby uczyć i oczywiście w ten sposób zatrudniają. Muszę powiedzieć, że my jako Koszalin, to średnie miasto 100-tysięczne, mamy to szczęście, że faktycznie jesteśmy w stanie w miarę jeszcze swój rynek tutejszy zapełnić swoimi nauczycielami. Tylko ja bym chciała zwrócić uwagę na fakt, że nie wiem, jak długo jeszcze damy radę, ponieważ nauczyciele w większości mają po półtora etatu. Rzadko gdzie znajdujemy nauczyciela, który ma tylko jedną placówkę, w której jest zatrudniony. Zazwyczaj są to przynajmniej 2, 3, nawet do 5 placówek, gdzie ci nauczyciele się przemieszczają w ciągu dnia, ewentualnie w tygodniu, bo to w zależności od tego, jak się udało dyrektorom doprecyzować plan, jak się udało to zrobić, żeby faktycznie jak najbardziej iść na rękę nauczycielom i jednocześnie pozyskać specjalistę. Także na razie tego aż tak nie odczuwamy, aczkolwiek nawet dzisiaj dostałam kolejną informację o brakujących właśnie na inauguracji w Zespole Szkół numer 8, o brakującym informatyku do między innymi CKU, osobie, która potrafiłaby złożyć i z powrotem złożyć komputer, naprawić go i tak dalej. Także bez przerwy takie informacje do nas docierają, ale najbardziej będzie to widać około 15 września, wtedy kiedy dyrektorzy będą musieli robić aneksy, bo przypominam, że wszystkie te wakaty, które wykazywali, w ciągu wakacji próbowali zapełnić po prostu ludźmi. Także poszukiwania myślę, że jeszcze trwają, ale mam nadzieję, że tutaj w Koszalinie my nie mamy naprawdę tak dużego deficytu na nauczycieli. Więcej brakuje już w przedszkolach, czasami, ponieważ młodzi nauczyciele, którzy rozpoczynają swoją pracę, widząc ile pieniędzy dostają, jaka droga zawodowa jest przed nimi, jak muszą kolejne etapy awansu zawodowego robić, po prostu rezygnują i odchodzą z pracy. Także zobaczymy faktycznie, jak to będzie wyglądało 15. Ja mam nadzieję, że to nie będzie tak tragiczna sytuacja, jak jest w miastach dużych, tak jak stołeczna Warszawa, jak Łódź, jak Wrocław, jak Śląsk cały, gdzie faktycznie tych nauczycieli brak jest w ogromnej mierze.
Czyli nie ma tej zmiany pokoleniowej, tak? Starsi odchodzą, młodsi nie przychodzą.
Nie ma. Nie tylko nie ma zmiany pokoleniowej, ale w tej chwili mówiąc o średniej wieku, mamy na myśli 50-letnich nauczycieli. My mamy bardzo mało nauczycieli w wieku 30+. Zatem nie będzie tej zmiany, będzie bardzo ciężko, jeżeli raptem zdecydują się ci, którzy jeszcze pracują, odejść na emeryturę, bo tak prawdę mówiąc wielu spośród emerytów, którzy odeszli formalnie na emeryturę, świadczy jeszcze pracę właśnie uzupełniając te braki kadrowe.
A o jakich kwestiach jeszcze słyszy Pani najczęściej podczas spotkań z koszalińskimi nauczycielami bądź dyrektorami?
No przede wszystkim chodzi o przeładowane podstawy programowe. My cały czas tutaj alarmujemy i oczywiście my również jako środowisko nauczycielskie jesteśmy przeciwni chociażby korepetycjom. No ale jak mają postąpić rodzice, jeżeli nauczyciel ma obowiązek zrealizować podstawę programową, a dziecko nie jest w stanie, powiedzmy, tego wszystkiego przyswoić?
Oczywiście przyswoić.
A poza tym proszę pamiętać, że w dalszym ciągu jest egzaminowanie, czyli kolejne etapy, kiedy sprawdzamy wiedzę naszych dzieciaków, uczniów, młodzieży.
Tak.
I to się robi, te egzaminy, testy robi się na podstawie podstawy programowej, która jest. W związku z tym no, jesteśmy przeciwni temu. Uważamy, że większość z tego trzeba wyrzucić. Związek Nauczycielstwa Polskiego już kilka lat temu wypracował ciekawe rozwiązania. W naszym miasteczku edukacyjnym, które się odbywało swojego czasu przez kilka dni w Warszawie na Szucha, również wypracowaliśmy pewne rzeczy, które uważamy, że należy w edukacji wprowadzić i w system nasz w sposób właściwie natychmiastowy, żeby to usprawnić, żeby faktycznie ta edukacja miała twarz XXI wieku. Tymczasem my żyjemy w jakimś naprawdę dołku i mam wrażenie chwilami, że zamiast iść do przodu, to się cofamy. I proszę pamiętać, no nie można tutaj obciążać nauczycieli za to, że jest taka, a nie inna podstawa programowa, że są takie, a nie inne podręczniki, bo przecież one są zatwierdzane właśnie centralnie. A gdyby była chociażby większa dowolność w tym, czego uczymy i jak uczymy nasze dzieci i młodzież, z pewnością dyrektorzy by przynajmniej połowę tych treści wyrzucili. Proszę pamiętać, że żyjemy w dobie internetu, gdzie właściwie nasze wielkie encyklopedie, z których kiedyś zapewne my korzystałyśmy, już odchodzą ad acta. W tej chwili się korzysta z doktora Google'a, który wszystko podpowie.
Ale to też trzeba powiedzieć uczniom, co jest prawdą, A co można włożyć między bajki? Uczeń nie może być naiwny.
No dokładnie. Oczywiście, więc dlatego też, gdyby takie to było proste, to w ogóle niepotrzebni byliby nauczyciele. Tymczasem no, jest moment, że można pewne rzeczy szybciutko wygooglować, wystukać w komórce, znaleźć w komputerze. Natomiast no, my musimy ich jednak uczyć w zupełnie inny sposób, ale nie ma...
Czego pani prezes przede wszystkim musimy uczyć dzisiaj?
No nic się nie stało. No przede wszystkim musimy ich uczyć kompetencji. To muszą być uczniowie, którzy potrafią wkroczyć w świat dorosły, w świat, który budzi ogrom wyzwań, w świat, który jest niesamowicie chaotyczny, który powoduje mnóstwo stresów, chociażby psychologicznych. My musimy ich uczyć, jak sobie radzić z tymi codziennymi stresami, jak uwierzyć w siebie. My musimy ich uczyć w końcu, no mój konik, bo w końcu jestem edukatorem seksualnym, czyli musimy ich uczyć o swojej seksualności, o swojej tożsamości seksualnej, o tym, bo przecież to jest też 50% naszego dorosłego życia. Tymczasem tych treści po prostu nie ma, a jeżeli są, to w tak znikomym, marginalnej ilości, że ona jest zbyt mała, a z kolei te organizacje, które mogłyby nas tutaj odciążyć, przyjść do szkoły i dodatkowo nie dosyć, że wzbogacić ofertę edukacyjną naszej placówki, pokazać, że można jeszcze coś ciekawego przedstawić, to po prostu będą, nie daj Boże, pozbawione możliwości przyjścia do tych szkół. My liczymy na to, że Senat jednak stanie na wysokości tutaj nie przepuści tego przed wyborami i Lex Czarnek 3 nigdy nie ujrzy światła dziennego.
A jak ZNP patrzy i ocenia zmianę, która zakłada przeprowadzenie przez nauczycieli WF-u tak zwanych testów sprawnościowych od czwartej klasy szkoły podstawowej? Wyniki razem z masą ciała ucznia i wiekiem trafią potem do tak zwanej ewidencji sportowych talentów.
No powiem tak, no to jest kolejny pomysł, który nas przeraża. Już właściwie chyba wszystko znajduje się w internecie. Słyszeliśmy zapewne wszyscy ostatnio o aferach związanych z wypisywaniem recept przez osoby, które się podszywają w różny sposób pod nasze dane osobowe, które się znajdują. Patrzymy na to oczywiście jak na kolejny pomysł, który w żaden sposób nie jest pomysłem zweryfikowanym, przedyskutowanym ze środowiskami eksperckimi i czemu to by miało służyć. My w pierwszej kolejności zajmijmy się naszymi dzieciakami, żeby one odzyskały równowagę Psychiczną, której w dalszym ciągu nie mogą złapać po długim lockdownie, kiedy siedzieliśmy zamknięci w domach. Zadbajmy o ich psychiczną, umysłową równowagę, a wtedy dopiero zabierajmy się za jakieś dodatkowe testy. Zadbajmy o to, aby te podstawy programowe wyczyścić, zanim będziemy tych talentów szukać. Naprawdę jest tak wiele rzeczy, które są po raz kolejny wprowadzane. Być może to wcale nie jest głupi pomysł w przyszłości, kiedy w końcu usiądą eksperci i wymyślą, jak faktycznie ma wyglądać ta szkoła na miarę XXI wieku, ale na razie przestańmy wprowadzać kolejne nowe rzeczy, kolejne reformy. My potrzebujemy w edukacji, w oświacie po prostu spokoju, stabilizacji i tego, żebyśmy mogli powprowadzać ostatnie reformy i zmiany. My ciągle nie mamy czasu, my nie sprawdzamy tego, co wprowadzamy, my po prostu gonimy z czasem. No i niestety ku złości niektórych rodziców, którzy mają chwilami dość zarówno ilości treści, jakie muszą uczniowie przyswoić, ilości książek, jakie muszą nosić. Ja przypominam, że nie wszyscy tutaj mają możliwość magazynowania tego i pozostawiania w domu. Zresztą wiele rzeczy trzeba sobie przypomnieć, nauczyć się i tak dalej, i tak dalej jeszcze w domu. Także nie jesteśmy całkowicie przeciwni, bo być może, tak jak powiedziałam, jest to dobry pomysł, ale na czasy, kiedy w edukacji nastąpi po prostu względna stabilizacja i będziemy mogli spokojnie zadbać o te nasze dzieci.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, przed nami i przede wszystkim przed tymi młodymi ludźmi kolejny rok szkolny. Na pewno warto ich wspierać, ale też wspierać nauczycieli, no bo w końcu to oni uczą nasze i Państwa dzieci tej wiedzy, która potem, miejmy nadzieję, przyda im się w przyszłości. A moim Państwa gościem była dziś pani Małgorzata Chyła, prezes Koszalińskiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dziękujemy za spotkanie. Do widzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i Państwu również życzę przede wszystkim spokojnego roku szkolnego. Wszystkiego dobrego.